dwudziestego siódmego lutego Lay's w kolaboracji z restauracją IHOP stworzyli najnowszy smak chipsów. Naleśnik z truskawkami, syropem klonowym i bekonem. Dowiedziałem się o nich bardzo szybko dzięki komentarzowi od użytkownika, którego widzicie właśnie na ekranie. Dziękuję za info, przez to byłem w stanie szybko zareagować na trend. Prędko nabyłem swoje poprzez wymianę przekąsek na subreddicie Snack Exchange. Dzięki temu byłem w stanie lepiej zignorować to, że leżały na moim biurku z dobry miesiąc, zanim zebrałem się, by o nich nagrać. Trendy. Żyją tylko parę dni. Daj jednego. Na. Oto jak wyglądają, to jest ich skład, taka jest ich waga, a kosztować miały dwa czterdzieści osiem dolara i być dostępne w każdym amerykańskim sklepie Walmart. Smakiem rywalem był smak Sweet and Spicy, znany również jako smak Spicy, który dostępny był w konkurencyjnym sklepie Target. A jak smakują? Sprawdźmy.
No i mamy lejsy o smaku naleśnika z truskawkami, bekonem i syropem klonowym. Będziemy próbować wyłowić wszystkie cztery składniki tego zestawienia smakowego. Sprawdzimy, czy którykolwiek z nich faktycznie czuć. Smacznego. Nie są słone jak chips, mimo że mamy tutaj bekon. Nie czuć nawet samego bekonu, więc mm, przede wszystkim są bardzo słodkie, zdecydowanie truskawka i syrop klonowy przeważają tutaj jakikolwiek inny smak. No dobra, ale co z tym smakiem truskawek? Zapytalibyście, czy one tymi truskawkami w końcu smakują, bo powiedziałem tylko, że są słodkie, ale zdecydowanie jest tutaj coś, czego jeszcze nie opisałem. Mówiąc krótko, Rooty Tooty Fresh and Fruity smakuje tak jak flipsy truskawkowe, tylko że w bardziej chrupiącej formie Lay'sa i z jakiegoś niewiadomego powodu strasznie chce się od nich bekać. Czy to ten bekon? Podsumowując, nie jest to smak, do którego ciągnie was jeden po drugim. Naleśnik zgubił się w drodze z Ameryki do Anglii. Jestem zdania, że są ok na jednorazowy wybryk, ale więcej niż pięć na dziesięć bym im nie dał. To by było na tyle, jeżeli chodzi o truskawkowe lejsy. Ja jestem Marcin. Na razie. Zaglądajcie na media społecznościowe. Do następnego.